Cały świat czeka na rzut dziewaniego. Jeden w i zostanie mistrzem. Tak. Mogę wejść. Mendes, nic ci nie jest? Proszę. Jak się czujesz? Tak sobie, ale niedługo mi przejdzie. Zaraz ktoś się tobą zajmie. Proszę, pani doktor. Witaj. Jestem doktor Celeste Rodriguez. Giovanni Mendes Lopez? Tak, miło mi. Zostawiam Was samych. W razie potrzeby, proszę dać mi znać. Jak się czujesz w Twoim towarzystwie? Doskonale. Świetny plan. Nie wiedziałam, czy trafię. Nie mogłam zadzwonić, bo zostawiłam komórkę u przyjaciółki. Dobrze, że tu jestem, co? Już dawno nie bawiłem się w doktora. Chciałbym posłuchać Twojego serca. Tym razem nie ty będziesz lekarzem. Pani doktor, moje serce przestaje bić. Mam coś, co ci pomoże. Nie, ja się tak nie bawię, ale ja tak. Nie, pani doktor, proszę się na mnie nie wyżywać. Chodź tu. Nie będzie bolało? Proszę nie. Od wczesnego dzieciństwa nie lubię zastrzyków. Ten ci się spodoba. Proszę nie. Jestem w skarbie. Cieszę się, że cię widzę. Każesz mi przyjeżdżać, potem odwołujesz i znów mnie tu ciągniesz. Sprowadziłem samochód dla twojego chłopaka, a on jest chory. Co mu się stało? Nie wpuścili mnie do niego. Może go coś boli i mnie potrzebuje? To pokój chłopców. Ale ja z nim chodzę i chcę z nim być. Nawet nie wiem, czy ktoś go zbadał. Uspokój się. Jeśli będzie trzeba, wezwę naszego lekarza rodzinnego. Pomogę ci. Gdzie jest jego pokój? Zaprowadzę cię. Wiem, że matka pozwoliła ci grać w tym marnym zespole. Czego chcesz? Żebyś jeszcze raz to rozważył. Rozmawialiśmy już o tym. Nie chcę, żebyś tak reagował. To moja sprawa. Jeśli pojedziesz do Los Angeles, zabiorę ci wszystko, co masz i przestanę płacić za szkołę. Wylądujesz na ulicy. Ostrzegam. Trudno. Będę grał w RBD. Czy ci się to podoba, czy nie? Jak śmiesz? Jesteś tylko głupim dzieciakiem, który sam nie wie, czego chce. Jestem zdolny do wszystkiego. Dlaczego mnie nie słuchasz? Przepraszam. Co tu robisz? Przyszłam do Diego. Pamiętaj, że popieracie cały zespół I jeśli zechcesz zostać z nami Czekamy z otwartymi ramionami Tylko tego mi jeszcze brakowało Spoko Czekaj nie, pani doktor. Czeka na spilny zabieg. Kto to? Nie wiem. Jestem chory i nie przejmuję gości. Giovanni. To ja, Edgardo. Przyszedłem do ciebie. Tym razem na pewno mnie zapije. Zapraszamy do Fan Klubu Rebelde. Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz.